Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G four Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu i oczywiście dla nowych użytkowników na start daje również jedną skrzyneczkę Milspeka. Myślę, że fajna opcja. Ja wam jeszcze na starcie przypominam, że sama stronka, jak i mój materiał jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie, a dzisiaj dla was do wygrania jest oczywiście zajebisty skin na Glocka Neonoir o wartości siedemdziesiąt złotych. Co zrobić, żeby go wygrać? Łapa w górze pod tym filmem, sub kanału i dowolny komentarz. To wszystko, powodzenia. A teraz wlatujemy. Mordeczki, mamy jedenaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych i to nam zdecydowanie tutaj powinno wystarczyć na przetestowanie kolejnej tutaj skrzyneczki Jupitera, która nazywa się, już wam tutaj schodzę na sam dół i demonstruję, Goldson V dwa. V dwa. Z tego co wiem, ten ziomuś, y, ma już swoją skrzyneczkę, miał przynajmniej. Zobaczmy, czy ona dalej tutaj jest. Jest skrzyneczka, ma skrzynkę za dwa złote i dostał kolejną skrzyneczkę za sto sześćdziesiąt, więc tutaj jest naprawdę potężna przebitka. Zobaczmy, co ta skrzynka... Ja pierdolę, co ta skrzynka w sobie... No nie gadaj, nie, po prostu nie wierzę. Czekajcie, jeszcze raz zobaczę. pięćdziesiąt ile? Niesamowite, pięćdziesiąt sześć tysięcy, no taki o sobie skinek, nie? Żeby nie było. pięćdziesiąt sześć tysięcy, zajebiście, co to w ogóle jest? zero przecinek zero pięćdziesiąt procent. Okej, tu jest jakiś kałaszek na zero przecinek sto pięćdziesiąt procent. E, osiem tysięcy, prawie sześćset złotych. Jest i sticker, i to fajny stickersik, cztery i pół koła, tutaj dwa, osiemset, tysiąc pięćset, dwieście, czterysta, siedemset, siedemset. Czekajcie, zobaczmy dalej. No tutaj, okej, ten jeden skinek może nam nie... O-, a nie, także nam oddaje, bo skrzynka sto sześćdziesiąt, więc tak naprawdę znowu mamy taką samą akcję jak z pozostałymi tutaj skrzynkami, czyli jest jeden drop, który niestety nam nie oddaje za skrzynkę, a tutaj pozostałe skiny, no obojętnie jakiego trafimy, to już nam oddadzą zwrot, y, ze skrzyneczki, ale w tym przypadku jest naprawdę sporo procent, bo osiemdziesiąt, no prawie tutaj pięć procent na trafienie takiej wlepki za złoty siedemdziesiąt, więc zobaczymy, jak to poleci. Mam nadzieję, że nie będę płakał po dzisiejszym odcinku. No prawie dwanaście tysięcy, jedenaście osiemset. Zakręćmy śmigiełkiem, zakręćmy. Goldson V dwa, pokaż klasę w dzisiejszym odcinku i błagam, nie dawaj mi tych wlepek samych po złoty siedemdziesiąt dwa, bo po prostu na zawał pierdyknę. Zobaczymy, otworzymy sobie, myślę, tą skrzyneczkę tak trzy razy pojedynczo. Uuu, sześćset trzydzieści dwa otworzenia, więc grubo tutaj. I trzeci, ostatni raz i wlecimy sobie po więcej sztuk naraz. I ja cię pierdzielę, czy do trzech razy sztuka, jak to się mówi, piękny flip za dwa tysiące złotych, zobaczcie, wydaliśmy, ja pierdzielę, niecałe pięć stów wydaliśmy i kosa za dwa koła nam wyleciała, więc sympatycznie. Dobra, wlatujemy w trzy sztuki naraz. Zróbmy sobie jeszcze coś takiego, czterysta osiemdziesiąt złotych, a na sam koniec jeszcze zmienimy na pięć sztuk naraz i włączymy sobie tego Compact Mode'a. No mogło się na rękawiczkach zatrzymać, ale niestety nie zatrzymało się. Lecimy po raz kolejny, może tak samo będzie jak, do, jak we wcześniejszej akcji, czyli do trzech razy sztuka, ale już tutaj coś fajnego poleciało. Jest gucik, jest emeczka. Wow, tysiąc osiemdziesiąt pięć, fajnie, razy dwa zrobiliśmy na tym otworzeniu. Lecimy, lecimy dalej. No i to raczej zaboli, chyba że shadowki niestety po raz kolejny nam tutaj nie doleciały pięć złotych z pięciuset. Lecimy dalej, lecimy dalej, no trzeba brać pod uwagę, jo kurde, te, ta nalepka na pewno droga, ze dwie stówki co najmniej ona tutaj warta, no dwieście dwa. No trzeba brać pod uwagę, że to taka ryzykowna, więc nie zawsze będzie się coś fajnego tutaj trafiało i wariaty chyba zmieniamy taktyczkę, wlatujemy w pięć sztuk naraz. Ja pierdzielę, trzy razy ta wlepa, no niesamowite. Zmieniamy kompakt na kompakt modzika i lecimy osiemset złotych, więc tutaj już jest sporo pieniążków. I, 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 i jest jedna nawajka, tutaj się wyhaczyła na sam koniec, na szczęście, bo byśmy naprawdę byli stratni i to mega mocno. Tak to wychodzimy na jakieś dwadzieścia złotych tylko na minusik, więc nie jest najgorzej. Lecimy po raz kolejny i co my trafiamy w tym momencie? Proszę Państwa, tyle razy nic nie trafiliśmy. Aż jak zajebało, to trafiliśmy kałacha Gold arabeskę. Niesamowite po prostu te skrzynki youtuberów. W ostatnim odcinku to samo, A W P-czka Fejdzik. W tym odcinku kałaszek Gold arabeska. No po prostu to się w pale nie mieści. osiem tysięcy sześćset złotych. Szkoda, że to nie najlepszy drop, bo kurwa chyba salto bym walił normalnie przez okno, ale i tak jest naprawdę super. osiem i pół koła. No ja nie wiem, dobra, pokręćmy sobie jeszcze. E, myślę, że z parę razy sobie i oczywiście czas będzie tutaj przejść na bitewkę, na tą skrzynkę. Jak dla mnie, no to i tak jest mega już kozły, kocur, no bo kurde, taki dropek, co nam wypadł, to nie lada wyzwanie. Dobra, tutaj jeszcze jakiś kałaszyk na koniec się wyhaczył, już myślałem, że poleci. E, tysiąc złotych, dwie pary rękawiczek trafiliśmy. Okej, jest to jak najbardziej jakieś dwieście złotych na proficik i niestety pięć razy tutaj naklejeczka. Dobra, majtnijmy sobie jeszcze to dwa razy. Dwa ostatnie otwarcia po pięć sztuk i lecimy skonstruować jakąś fajną bitewkę. Okej, osiem sześćdziesiąt, to otwarcie to naprawdę było masakryczne. Ja tutaj też troszeczkę no źle robię, no bo jak skrzyneczka wiadomo dała aż taki mocny dropik, to tutaj powinna się troszeczkę zatrzymać, ale powiem wam szczerze, tak się nie stało, bo kolejny raz dwa tysiące trzysta złotych. No niektórzy są tego zdania, że jak coś skrzyneczka fajnego odda, to lepiej wyjść na inną skrzyneczkę sobie przejść albo przejść na bitewki, a niektórzy są takiego zdania, że jak oddaje, to trzeba lecieć za ciosem i otwierać ją, bo jak oddaje, to będzie oddawała. Wy możecie oczywiście dać w komentarzach, jak sądzicie, co sądzicie na ten temat, jaka jest wasza właśnie taktyczka, czy wtedy wole-, wolicie wyjść po jakimś fajnym dropie ze skrzyneczki, przejść na inną, czy może jeszcze ją dalej katujecie. A ja oczywiście szukam skrzyneczki Goldson V dwa, sto sześćdziesiąt złotych i powiem wam szczerze, jest tutaj fajna taktyczka, sto sześćdziesiąt złotych, tysiąc sześćset i ja dodam jeszcze tutaj skrzyneczkę Nexta i mniej więcej sobie te obie skrzyneczki porównamy. Goldsona dajmy tutaj na sam koniec, najpierw zacznijmy sobie od Nexta, robimy bitewkę na trzech graczy, może co nieco tutaj jeszcze ciekawego nam poleci, przywołujemy buciki, no i lecimy. trzy tysiące dwieście, dosyć droga bitewka. Jestem ciekawy, ile my w ogóle mamy w tym momencie w ekwipunku. No bo kurczę, po tym dropie, po tym kałaszku może być nawet jakiś tam delikatny proficik. Jeszcze jakby nam się udało tą bitwę wygrać, to już w ogóle picuś, glancuś, elegancuś. Ale to tylko i wyłącznie marzenia. Zobaczymy. Zobaczymy, może się spełnią i dzisiaj uda nam się coś tutaj konkretnego wygrać. Jaka piękna emeczka za trzysta trzydzieści sześć złotych. Dosyć drogi ten skinek. Ja pierdzielę, ten S S G trafia też za trzy stówy praktycznie, więc next tutaj. Wow, sypie, sypie. Skrzynka sto sześćdziesiąt i powiem, że warta, warta tutaj otworzenia. No zobaczymy, jak będzie tutaj się spisywał również Goldson na bitewkach, no bo taka ryzykowna, no niektórzy lubią, lubią takie właśnie ryzykowne również dodawać na bitewki. Ja to tak szczerze, no wolę takie troszeczkę, że zawsze co nieco wyleci, czyli nawet te siedemnaście czy sześćdziesiąt złotych, a czasami coś mocniejszego, jak w tej, w przypadku tej na przykład skrzynki. Nie zawsze takie mega procentowe skrzynki są po prostu opłacalne, no bo jeżeli, e, wszystkie tutaj trzy osoby będą trafiały ciągle tej naklejki, nawet jeśli nam się uda, e, wygrać taką bitwę, no to niekoniecznie wyjdziemy na proficie z niej. Trzeba wziąć to również pod uwagę. Dostaję wlepkę za dwieście złotych, nie ma co panikować, nie jest to jakiś mega taki, wiecie, e, mocny dropik. No a, no nie, skąd ta wupka? Ja jej nawet nie zauważyłem, jeszcze kosa. Ja pierdzielę, z której on skrzynki to w ogóle trafił? Nie zauważyłem tego dropu, szczerze, i nie jestem pewien, z jakiej tej skrzynki on to trafił, ale no, powiem wam szczerze, on chyba trafił to z Nexta, o ile się nie mylę, więc grubo, grubo Nexcik oddał. Fajna skrzyneczka za sto sześćdziesiąt ziko. Nieźle, nieźle. Okej, tutaj ten trafił rękawiczki również za tysiąc czterysta, a my, zobaczcie jak to się Zobaczcie, jak to się u mnie tutaj zacięło. No same te naklejki, chyba że kałaszek jeszcze poleci. Dawaj, pięćdziesiąt pięć koła. No i dupa blada, chyba trafiliśmy dosłownie w, z każdej skrzynki po prostu najgorszy tutaj drop. Każdą naklejeczkę, jaką mogliśmy. sześć tysięcy siedemset no, złotych, więc nawet spoko gościu sobie zarobił z tej bitewki, ale no mówię, ta ostatnia skrzynka mega ryzykowna, mogła troszeczkę lepiej oddać. Tak czy inaczej przejdźmy sobie w tym momencie do ekwipunku i zobacz. O skurwesyn, ale mamy siano. Dobra, jesteśmy naprawdę, naprawdę zarobasy w dzisiejszym odcinku. No pięknego skina mi się udało trafić, po prostu sprzedajmy to wszystko. Mamy szesnaście i pół tysiąca złotych, więc ja myślę, że tu spokojnie jakieś pięć tysięcy jesteśmy do przodu i może przegraliśmy bitwę za trzy tysiące, więc dzisiaj skrzyneczka Goldson V dwa oddała. Ja bardzo polecam skrzyneczkę, możecie dać znać oczywiście w komentarzach, czy otwieraliście, jeżeli tak, co wam ciekawego wypadło. Dzięki za oglądanie, jeżeli odcinek się podobał, łapa w górze, sub kanału, wpadajcie na następne odcinki, wielkie yo!